No i siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zobaczycie pełen serwis quada Can-Am Outlander XMR 1000R. Przeprowadzimy sobie pełen tutaj serwis filtrowo-olejowy. Tam już czekają gotowe filtry. Za chwilę całego quada sobie rozbierzemy, założymy też gniazdko elektryczne. Fabrycznie <clears throat> nie zostawały quady wyposażone w takie gniazdo. Tutaj już wstępnie sobie zamontowałem uchwyt. W tym miejscu chyba będę to widział pod oryginalną śrubę, pod oryginalne mocowanie. Tutaj będę chciał to wszystko poprowadzić. Filtry znajdują się tutaj z olejami. Filtr powietrza, który tutaj nie widzicie, nie zostanie wymieniony, bo został przeze mnie sprawdzony, wygląda jak nowy, także albo był niedawno wymieniany, albo po prostu no, nie miał gdzie się po prostu zabrudzić. Także filtra powietrza nie będziemy wymieniać, ale oczywiście pokażę Wam, gdzie się znajduje, jak wygląda. Jeśli chodzi o oleje, to postawiłem na sprawdzone marki, niezawodny fusz, czyli Silkolene 5W40. Wszyscy zalecają lać 5W40 w Polsce. Instrukcja obsługi mówi co innego, bo jest 10W50. Nie wiem, czy to zależy od klimatu, od kontynentu, czy od jakichś tam zaleceń regionalnych. Tutaj wszyscy leją 5W40, także również tutaj full syntetyk zostanie wlany z 5W40. Olej 75W40, czyli jest to olej do skrzyni biegów i też go wlewamy do przedniego mechanizmu różnicowego. Do skrzyni biegów wchodzi około 450 ml, do przedniego mostu około 250, jeśli się nie mylę. Na pewno no, litr starcza, żeby wykonać tą wymianę. Jeśli chodzi o silnik, jeszcze wrócimy do niego, wchodzi około 2 litrów. Tutaj mamy bańkę 4-litrową, także powinno starczyć na dwie wymiany. No i do tylnego mostu zalecają 75W90, także musicie mieć trzy różne oleje. Można by było też wymienić świecę, lecz quad nie ma jakichś tam problemów z odpalaniem, z żadnym uruchamianiem, ani nic się tutaj nie dzieje z układem zapłonu, także te świece też zostały teraz pominięte. Całego sobie rozbierzemy, nasmarujemy linki, zakonserwujemy to, co powinno. Ostatnio po zakupie zostały Nasmarowane wszystkie wahacze, tulejki, także zawieszenie jest w pełni nasmarowane, przeserwisowane, ale jeśli znajdziemy odrobinę czasu, to pokażę Wam, gdzie się to znajduje. Także na ten moment kończę, ja się tutaj biorę za rozbieranie sprzętu. No i słuchajcie, pierwsza czynność, wymiana oleju w przednim dyferencjale. Być może dla kogoś zaczęliśmy od dupy strony. Tutaj najszybciej, najłatwiej się dostać, także odkręciłem sobie prawe koło. Odkręciłem sobie śrubkę, zobaczcie, tak to wygląda. Ona jest na taki imbus. Udało się, jest tutaj dojście mimo osłony. Wchodzi tutaj olej 75W90. Dokładnie, żeby was nie skłamać, wchodzi tutaj pół litra oleju. O, tak to wygląda. Dobra, zabrałem telefon, zdążyłem. Klucz na imbusie. Jaki to jest imbus? S25. Sobie ładnie teraz sobie skapnie. Spróbujemy też opuścić quada na bałwanku, żeby troszkę go bardziej wypoziomować. Zobaczymy, czy coś więcej nam tutaj zleci. No i poczekamy. No i słuchajcie, jak już wszystko zleci, zakręcimy sobie śrubkę. To tutaj macie kolejnego imbusa. No i lejecie tak długo ten olej, aż zacznie wam tą śrubką, tym otworem kontrolnym wylatywać. Wtedy macie odpowiedni stan oleju. Jak chcecie, możemy zerknąć sobie do instrukcji, żeby nie być w tym tutaj gołosłownym czy bez poparcia. Macie front differential oil i mamy pół litra oleju 75W90. I taki właśnie lejemy. Tutaj macie tylny dyferencjał i już macie 75W140, czyli taki sam olej, który wlewamy do układu skrzyni biegów. Jak ten olej wygląda? Ogólnie ludzie piszą, że powinno dużo opiłków wylecieć z tego mostu, że zazwyczaj dużo opiłków wylatuje. Ja tutaj tych opiłków nie widziałem. Co prawda ciężko tutaj stwierdzić, bo wziąłem brudne wiaderko, ale nie rzuciło mi się w oczy, żeby nie wiadomo jak brzydki ten olej leciał. Nawet jak tutaj kapie, to wygląda on całkiem spoko, także może był całkiem niedawno wymieniany, ciężko powiedzieć.
Ale lepiej to zrobić, mieć zapisane i spokojna, czysta głowa. Można wtedy sobie jeździć. Dobra, jeszcze chwileczkę, zakręcam to i wlewamy świeży olej. No i zobaczcie, musicie sobie zorganizować taką strzykawkę, najlepiej z wężykiem, żeby mieć lepszy dostęp. Troszkę sobie quada przechyliłem nawet na lewą stronę, żeby delikatnie więcej weszło. Jak będzie nam się tutaj przelewać olej z tego otworu rewizyjnego, to znaczy, że już jest dość. Dobra, czekajcie. Nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć, ale zapalę wam światełko. No i zobaczcie, że jest idealnie. Także w tym momencie możemy zakręcać korek. On jest na troszkę większy imbus. A tak on wygląda właśnie. No i co robimy? Zakręcamy. Odtłuszczamy. No i to wszystko, jeżeli chodzi o przedni most. Dobra, jak mamy przód rozebrany, to jeszcze powiem, na co warto zwrócić uwagę. Jeżeli ściągamy koła, to warto się przyjrzeć temu, jak wyglądają klocki hamulcowe. Jak widzicie, jest ich 50%. Nie wiem, czy coś widzicie, bo mamy słońce od zewnątrz, które bezpośrednio tutaj świeci. Przy okazji możemy nasmarować cały tutaj układ zawieszenia, wahacze, góra, dół, drążek stabilizatora. Tutaj też macie wahacz u góry również, także tych smarowniczek trochę jest. Jak widzicie, jedna, druga, trzecia, czwarta, 5 kalamitek tutaj na stronie. Z drugiej strony tak samo. Smarowniczki są tak fajnie wyprofilowane, że jesteście w stanie dojść standardową smarownicą. Nie musicie kombinować z jakimiś przejściówkami, kątówkami, także fajnie, że o tym pomyśleli. Także smarownica z taką głowicą jest wystarczająca. Na ścisłe nie musicie ściągać koła, nie? Tylko ja bym zalecał. Tego koła nie ściągałem i dało się nasmarować, ale jest dużo lepszy dostęp, dużo lepszy komfort, jeżeli te koła są ściągnięte.
O, gdzieś mi tutaj zmywacz spadł. Sobie zmyjemy po tym oleju, żeby nic nie było tutaj tłuste. Wydmuchamy i mamy tutaj przód, można powiedzieć, że gotowy. Można też sobie sprawdzić stan plastików, czy gdzieś nic nie jest ułamane, czy nic się nie odkręca. Także za jednym razem wykonujemy wiele czynności i potem nie musimy tutaj tak często zaglądać. Dobra, mamy kolejny etap, to wymiana oleju w silniku. Poluźniamy sobie bagnet od oleju. Schodzimy sobie na dół, bierzemy klucz numer 17. Też mamy tutaj otwór zrobiony w płycie. No i po prostu sobie odkręcacie. Tak wygląda ta śrubka z magnesikiem na opiłki. Olej również tutaj wyglądał bardzo dobrze, bym powiedział, ale widać, że są jakieś zanieczyszczenia na magnesiku, także sobie to wszystko wypłukamy. No i zalewamy nowym olejem, a nowy olej to wspomniany wcześniej fusz z Silkolene, wchodzi 2 litry w układ smarowania. Bańkę mamy 4-litrową, także powinno wystarczyć nam na dwie wymiany. A, i tutaj sobie musicie ściągnąć ten boczek, który sobie położyłem tutaj na takie kołki wielorazowego użytku. Za pomocą takiego chwytaka sobie ściągacie ten boczek. My za chwilę sobie odkręcimy tutaj filtr oleju. Także to tyle. Za chwilę go odkręcę, to wam jeszcze pokażę, jak on wygląda, dobra? No i wracamy do tego filtra oleju. Macie to na taki Torx, czy jak to się nazywa. No i filterek znajduje się w takiej puszeczce, zabezpieczony jest to o-ringiem. Jak widzicie, latał tutaj oryginalny filtr oleju. No, wygląda jak wygląda, po prostu jak dosyć zużyty filtr oleju. A pójdziemy sobie po nasz zamiennik. Polski Filtron. Może dla kogoś to jakiś kiepski filtr budżetowy, lecz stosujemy od lat tutaj na warsztacie we wszystkich pojazdach, można powiedzieć, nawet w swoich drogich Mercedesach czy u klientów. Stosujemy ogólnie Filtrona i jesteśmy zadowoleni. W sumie Filtron robi też Filtry dla Mana, jak dobrze pamiętam, czymś się różnią. Wyglądają, można powiedzieć, tak samo. Budowa całkiem podobna. Jest to model HF152, jakby ktoś szukał. Także tak to wygląda, moi drodzy. Uszczeleczka, nie uszczeleczka. Troszkę tutaj namoczymy to. I co to siedzi w ten sposób. O, także zobaczcie, że z obudowy nie wypada. Jeśli chodzi o samo tutaj odkręcenie tego, to też nie jest to skomplikowane. Jak na razie idzie wszystko sprawnie. Jest to intuicyjne, ergonomiczne, jeśli chodzi o serwis tego wszystkiego. No nie ma jakichś, wiecie, czasami są takie urządzenia, takie kłady, pojazdy, gdzie dostęp jest jakiś skomplikowany albo potrzebujecie gdzieś drugą osobę, żeby coś odkręcić. Czasami jest ciężki dostęp do tych filtrów powietrza, no i się trzeba nagłówkować. Jak widzicie, wszystko idzie na razie zgodnie z planem. Robimy już kolejną czynność, także powiem Wam, że całkiem spoko mi się tutaj pracuje przy Can-Amie. Dużo lepiej niż przy CF Moto, bo przy tych CF Moto wiadomo, troszkę ta jakość jest gorsza, te śrubki niektóre były jakieś poutleniane czy pordzewiane. Czasem się poobkręcały te główki, nie dało rady czegoś odkręcić, albo się gwinty pozrywały w jakichś tam śrubkach. Potem człowiek chciał coś dokręcić, to nie szło. Trzeba było kombinować. Tutaj jak na razie jestem zadowolony. I co? Dwie śrubki w sumie przykręcacie stąd, a tą trzecią tutaj macie dostęp, nie? Możecie sobie na przedłużce po prostu to wsadzić i zakręcić. Ja to zakręcam, sobie przykręcę, odtłuszczę. No i co? Zakręcę korek na dole i będziemy wlewać świeży olej. No a świeży olej, no to gdzie wlewamy? No tutaj, gdzie mamy bagnet, nie? Także <coughs> 2 litry oleju i będziemy mieli to wszystko zrobione. I przejdziemy sobie do tylnego dyferencjału, do tylnego zawieszenia.
Dobra, tutaj mamy olej odlane równo 2 litry. No, z takich ciężko tutaj odmierzyć, nie ma żadnej miarki. Jest to po prostu zwykły worek w środku. Także idziemy i wlejemy sobie to do silnika. Czyli wedle instrukcji zobaczymy, ile pokazane będzie na bagnecie. Żebyście wiedzieli, mieli jakiś pogląd. Dobra, za chwilę wlewamy i patrzymy. I zobaczcie, odlaliśmy równo 2 litry i jest maksymalny stan. Także jeszcze coś pójdzie do filtra. Zobaczcie, nawet nie muszę tego wyciągać, jest maksymalny stan. Także już sobie to zakręcam. Wiadomo, coś tam pójdzie jeszcze do filtra. No i troszkę delikatnie zejdzie, ale i tak będzie w górnej granicy. Także jak widzicie, 2 litry jest wystarczające. Nie ma co tam za dużo lać ani przelewać, bo i tak się więcej nie zmieści. Także zobaczcie, zostało wam jeszcze drugie tyle oleju i możemy sobie zmienić za jakiś czas znowu. Nie wiem, jaki interwał sobie przyjmujecie, czy to będzie 1000 km, czy raz w roku. Nie wiem, czy dużo będziemy jeździć, czy nie, ale pewnie w tym roku to nie nastąpi, chyba że pod koniec sezonu. Chyba że naprawdę będziemy intensywnie tutaj korzystać, użytkować. Dobra, to co? Teraz przejdziemy do skrzyni biegów oraz do tylnego mostu. Dobra, słuchajcie, mamy tutaj przygotowanego quada pod wymianę oleju w skrzyni biegów. Znajduje się to tutaj. Macie śrubkę kontrolną oraz do wlewania. Tutaj wlewamy, śrubka poniżej. O, dokładnie tamta. Tutaj pokażę wam palcem. Tą śrubką spuszczamy ten olej. No i widzicie, dosyć sporo trzeba tu rozebrać. Trzeba pomyśleć, żeby nic nie połamać, nic nie uszkodzić. Troszkę jest tych elementów, są one tutaj poskładowane tutaj, czyli podnóżek, boczki. Wszystko dosyć sprawnie poszło, bez uszkodzeń. <clears throat> To jest dla mnie najważniejsze. Od góry też musicie plastyczki odkręcić w okolicach akumulatora, tutaj ściągnąć tą osłonę, także jest dosyć sporo. Ale jak ma być to zrobione porządnie, no to musi być tak zrobione, że musimy to odkręcić, bo inaczej tego oleju nie wymienimy, także pewnie dużo osób będzie ten olej w skrzyni odpuszczać sobie. Nie wiem, co jaki czas, co jaki interwał powinno być to wymienione, ale będzie to zrobione, będzie spokój na ileś tam tysięcy kilometrów, mam nadzieję. Przy okazji wyregulujemy sobie tutaj na cięgle zmianę biegów. U wielu osób na biegu tutaj polowym zazgrzyta, nie do końca zawsze wejdzie ten bieg, także sobie tutaj wyregulujemy na cięgiełku, żeby po prostu ten bieg zaskakiwał i było to przyjemniejsze do Do zmiany. Później sobie też tył rozbierzemy, bo będziemy podłączać te gniazdo, o którym Wam mówiłem, na przyczepę. Także widzicie, wszystko przy okazji sobie tutaj zrobimy i tyle. Dobrze, ja tutaj biorę się za spuszczanie tego oleju, za odkręcenie tej śrubki. No i będziemy nalewać świeży olej. No i właśnie w tym momencie sobie spływa ten olej ze skrzyni biegów. O, tutaj możecie sobie zobaczyć. Tak wygląda korek. Dobrze, zobaczcie, że dosyć opiłków jest. Dobrze, dobrze, że wymieniamy. Jest też magnesik, także bajeczka. Akurat nalałem olej do skrzyni biegów. Tak to wygląda. Zobaczcie, jest taki nietypowy, niebieski. 75W140, taka strzykawka. Weszło około 400 ml, także zakręcamy. No jesteśmy z tyłu quada. Musiałem wyciągnąć hak, zdemontować osłonę od dołu, bo szukałem korka spustowego od dołu, lecz znajduje się tutaj z boku. No i okazuje się, że jest standardowa niespodzianka. Zobaczcie sami, tutaj jest utopiony imbus złamany, także będę walczył, żeby go wyciągnąć. Odkręciłem, na razie nie będę zakładał osłony górnych tutaj przegubów. Zobaczcie, są tutaj te górne uchwyty urwane. Czekajcie, jak to powinno być. Coś takiego. No dobra, nieważne. Także jeśli wiecie, kto tutaj w okolicach Krajenki spawa aluminium i jest w stanie te uszy przyspawać, to byłbym wdzięczny. No i co tutaj na szybko? Jest korek spustowy. Tutaj u góry macie korek do wlewania. Macie też napisany, jaki olej 75W140, 250 ml wchodzi w ten układ. No i tyle, nie? Także ja się biorę za odkręcanie. Chcę odkręcić. Zobaczcie, ostatnie kropelki oleju. Zakręciłem to akurat tutaj, już odkręciłem korek od wlewu. No i zobaczcie, tutaj jest ten kawałek imbusa, udało się go wyciągnąć, także biorę się za nalewanie oleju i będziemy mieli koniec. Nalany olej do mostu, możecie zweryfikować tutaj również zawieszenie, nasmarować. Macie tutaj jedną kalamitkę, drugą, jedna, druga.
I tutaj jak sobie przejdziecie z boku, też macie dostęp do trzeciej. Znajduje się tutaj, tak samo z tamtej strony. Czyli mamy 6 kalamitek. No i oczywiście <clears throat> możecie nasmarować pod spodem krzyżak. Na wale też są kalamitki, też nie ma problemu, żeby to nasmarować. I tutaj jeden i z drugiej strony drugi. Także tak to wygląda. Dobra, ja się biorę za skręcanie. Później opuszczamy quada i bierzemy się za górę, rozkręcimy górę i bierzemy się za elektrykę, żeby założyć te gniazdo. Instrukcja jeszcze mówi o takim łapaczu iskier, żeby tutaj sobie to odkręcić. Jest takie sitko. Akurat odkręciłem, wyczyściłem i teraz sobie będę to po prostu przykręcał. To są resztę, tu jest reszta elementów od tego. No i tyle. Także jak skręcimy, to zobaczymy, co dalej. Dzień kolejny. Udało się podłączyć gniazdo elektryczne. Wczoraj do 23 chyba 10 siedzieliśmy i podłączaliśmy tutaj. Zobaczcie, gniazdo już jest zamontowane. Teraz właśnie uzbrajam całą górę. Tutaj to wszystko było ściągnięte. No i przykręcam teraz bagażnik, nakładkę i powoli do przodu. Dobra, zrobiłem małe testy. Jestem ku końcowi skręcania. Za chwilę będę tutaj montował prawy boczek i będziemy kończyć ten materiał. Jeszcze pokażę Wam, gdzie się znajduje filtr powietrza. Filtr powietrza jest tutaj. Musicie sobie ściągnąć tą obudowę, podważając do góry w ten sposób. Odsuwacie sobie na bok, na tą stronę, na którą Wam pasuje. No i tutaj znajduje się filtr powietrza. Ogólnie jest czysty, tutaj tą gąbkę za chwilę wyczyszczę. Gdzieś nazbierała zanieczyszczeń, jak ostatnio jeździliśmy w terenie. No ale tutaj znajduje się jakby filtr powietrza, także tutaj się go wymienia po prostu. Dobra. Widzicie, quada mamy już całego skręconego. Żadnej śrubki nie zostały, co bardzo cieszy. Podeszłem sobie teraz do lewej strony quada. Rozkręciłem wariator. Nie było tutaj łatwo się dostać ze względu na te osłony aluminiowe, które mamy od spodu. No tak to się prezentuje. Jak widzicie, pasek jest nowy, w bardzo dobrym stanie. No i tutaj warto sobie od czasu do czasu zerknąć, wydmuchać z tego osadu od zużytego paska. Zobaczyć, czy jest wszystko w porządku, czy się nic nie odkręca. Jak widzicie, tutaj wszystko wygląda jak z fabryki, także będziemy sobie to skręcać. Tak tu wygląda też osłona. Tutaj macie taki koreczek, jak gdzieś tam zanurzacie quada, dostałaby wam się tu woda, no to tutaj sobie odpinacie tą sprężynę, ściągacie tą gumkę i możecie opróżnić wodę. Dobra, ja się biorę za skręcanie. Zostanie nam jeszcze nasmarowanie linek smarem i to będzie wszystko. A, jeszcze dokręcimy sobie koła i wyregulujemy ciśnienie. Mamy wszystko porobione. Zamówiłem takie lusterka, bo nie było. Koszt 70 zł. Tutaj już zamontowałem. Na standardową obejmę weszło. Tutaj nie było miejsca, żeby to zmieścić. Zobaczcie. Nie mieści się tutaj koło tego zbiorniczka. I była wkręcona tutaj taka śruba. I tak pomyślałem, że to wykręcę, wkręcę coś takiego. No i właśnie wkręciłem. I zobaczcie, pasuje. Mam nadzieję, że nie wyrwie tutaj z tego uchwytu i nie jest to jakoś zakazane. I będziemy mieli wszystko zrobione. Lusterka zostały przykręcone, tak to się prezentuje. Wydaje mi się, że całkiem spoko. Jeszcze z takich ciekawostek serwisowych, konserwacyjnych warto zajrzeć tutaj pod tą osłonę. Mamy tutaj filterek <clears throat> paska
Można regulację robić, to pokaż, czy regulację, czy nie.
wariatora, czyli dopływ powietrza. Także musimy zwrócić uwagę, żeby tutaj było czysto. Mamy też pod siedzeniem płyn hamulcowy. Też możecie czasami zerknąć, czy jest ten płyn na odpowiednim poziomie. No i tutaj też macie płyn chłodniczy razem z chłodnicą. Także co jakiś czas tutaj zerkamy i patrzymy, czy jest prawidłowy stan. Myślę, że wszystko udało mi się dokładnie przedstawić. Jeśli macie jakieś pytania, uwagi, czy o czymś zapomniałem, coś pominąłem, to możecie napisać w komentarzu. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć, pozdrawiam.